No i witam w kolejnym odcinku z sieczkarni. Trochę wczoraj porozkminiałem co, gdzie, jak ma być. Pas tutaj już ten zdjąłem od gniotowników. No tu łożysko do wymiany. Na gniotownikach nie wiem, ale wyciągnę je. Nie będę dawał do regeneracji najprawdopodobniej. Tylko zmniejszę, bo tak popatrzyłem, że jeszcze tutaj może to polatać. A na tyle, co my kosimy, to w tym roku nie będę tego inwestował. Zainwestuję w kemper. Trochę, także e, no już wiem, jak wszystko tutaj się odbywa. Sprawdzę tylko jeszcze, najwyżej podkręcę łożyska. Tu jest, moim zdaniem, coś tu jest nie tak, bo patrzcie. Tutaj się chowa obudowa do środka, a tutaj jest, patrzcie, idzie ze skosa i tak jest. Tu ta blacha odstaje tam na dole. O ta, o właśnie. I to jest trochę skoszone, tak widzicie. Pod, idzie pod takim łukiem. Nie wiem, co tu się odwaliło i tu jest przez to też nie jest prosto. Z drugiej strony jest tak samo, ale tu z tej trochę jakoś to dziwnie wygląda, bo w sumie może przesunięta jest całość i dlatego to tak jest. Bo tu wystaje, o to. No w sumie tu też troszkę wystaje obudowa, no i tak samo jest, widzicie, skoszona. Aczkolwiek w sumie tu też jest przerwa na dole. I to troszkę przegięte. Coś tu jest, coś tu jest nie tak. Ale chyba ja wiem, co to, przez co to się tak zrobiło. Znaczy przez co? Nie wiem, tak podejrzewam. Bo ten walec powinien na sprężynach chodzić. Nie wiem, czym go tak ruszyć, żeby to tak ogólnie, pod jakim, jaką siłą on powinien działać, żeby się te sprężyny, żeby sprężyny puszczały. Ale montażówką nie chcę <laughs> ruszyć, a chyba tak nawet nie tego nie drgnie. Więc może przez to coś tam podlazło kiedyś komuś i trochę wygięło. Albo nie wiem. Albo nie mam pojęcia, o co chodzi. No ale już wszystko tu ogarnięte mam. Także, także, także będziemy działali zaraz. No dzisiaj trochę późno zacząłem tutaj przy tym sieczkarni dopiero co działać. No tutaj też jest to zdjęte. Trochę będzie trzeba podspawać gdzieś tam, bo to już wiadomo. Robi wszystko swoje. Rdza. Klucz <clears throat> do zdjęcia zwolnicy. Siedemnastka imbus kupiony. <clears throat> Także to będzie. Tylko muszę akumulatory włożyć i ją postawić na prostym. I dzisiaj nie wiem, czy będę tam to się brał, aczkolwiek byłoby lepiej mi później wygodniej tutaj działać. Ale to zobaczę jeszcze, bo, bo już jest późna godzina. <clears throat> Czy późno? Nie późno, po czternastej. Po czternastej i co?
I roboty jeszcze jest. Szykowałem dzisiaj zboże do, <coughs> do tego, do czyszczenia, bo jutro przyjedzie mobilna maszyna czyszcząco, zaprawiająca, także musiałem naszykować trochę. Jeszcze Ryszard teraz pojechał do Pawła z Marcinem po pszenżyto. I co? I będzie czyszczone jutro. I zaprawiane będzie jęczmień ozimy, pszenica ozima, żyto, hybrydo, znaczy no, po kwalifikacie, co było hybrydowe, yy, i siane. I co było jeszcze teraz będzie? Jęczmień, żyto, pszenżyto, pszenica. No to chyba wszystko. Z tego, co mi się przypomina. No, a ja tutaj w międzyczasie sobie podziałam trochę, bo nie ma co tutaj się opierdzielać teraz. Cały dzień od rana siedziałem, miałem od rana przy sieczkarni robić, ale się nie udało. Nie udało się. Dlatego też teraz będę działał aż do obrządków. Trochę porobię. Mam nadzieję, że się uda przynajmniej. Dobrze idzie, nie, panie majster?
Nic tam nie idzie.
<laughs> Idzie dobrze, w miarę. Odpukać. No, zaraz będzie w zęby. Ale bębny są w bardzo dobrym stanie. Trochę się skończyły. Tu łożysko jest wywalone. Tu jest dobre. Porozkręcane tutaj tarczki są, tylko nie wiem, jak to tam dalej jest. Czy te tarczki mają jakieś sprzęgiełko gumy, czy, czy coś? Co? Mam ściągacz, zaraz dam ci. Nie wiem co tu, jak to ma być, ale się popatrzy w necie i będzie wiadomo. Powinno się dojść ściągaczem. Te dwa bębny idą do wymiany. Przez nie jest bardzo fajne bicie. Te duże nie idą, bo są w miarę w stanie, a kosztują niemało. Także jak wszystko tutaj jest w stanie. Jak sąsiad nie pożyczył, to wiesz. To jest. Jak tam majster idzie? Dobrze idzie. Nie, nie idzie dobrze. Dwa akumulatory nowe. Będzie teraz chodzić. Będziemy przestawiali sieczkarnię w inne miejsce. Na proste, bo trzeba koło zdjąć i żeby ona sobie nie fiknęła przypadkiem. Na boczek.
A wczoraj kempera trochę rozbeszyliśmy. Przekładnia tutaj od tego, jak to, od małego kółka. A mnie zastanawia dalej te sprzęgło, jak one tutaj działa. Bo tego to nie wiem. Jak to sprzęgiełko tutaj na jakiej zasadzie działa. A już wiem na jakiej. Tu jest sprzęgło w środku. To trzeba i tak wszystko rozebrać, umyć, łożyska pozmieniać, bo tutaj to łożysko jest trzyma. Tamte było na górze do wywalania, także trzy łożyska tutaj. Od razu wszystkie się pozmienia i będzie spokój. Dwa bębny, te noże wszystkie. Zobaczymy, jak one będą. Czy do wymiany, czy nie. No. Porozbierali chłopy, nie? Kto to poskłada?
Może samo się poskłada.
No. Samo chyba się nie poskłada. Zaraz będę dzwonił, zamawiał łożyska po kolei wszystkie, jakie mają być. Czy nie zaraz, potem. I te bębny jeszcze. Ale bębny w Grajewie albo w Olecku są, także spoko. Zgarniacze. I zobacz jeszcze noże, bo tutaj chyba wszystkie są do uratowania. A tam chyba wszystkie są do wywalenia na drugim bębnie. Muszę zobaczyć, ile mam nowych, bo mam nowe. Także zobaczymy, w jakim te są stanie. Fachowiec rozkręcę. Patrzcie, jaki klucz musieliśmy zrobić z, tej, co, z tego, co mieliśmy na wierzch, na nakrętka, obspawane elegancko. Tylko że ten imbus był wybity wcześniej, żeby go nie rozhartować, bo później nie byłoby dojścia tutaj, żeby założyć nasadkę inną, bo chcieliśmy inaczej trochę zrobić, na dużą, na duży, na, w sumie to na calowe, nie? To miałoby być wsadzone do środka i obspawane, ale jednak by to nic z tego nie było. To zrobiliśmy tak i po prostu się nakładało albo czterdzieści sześć nasadkę i calówkę i pyk tym kluczykiem sobie, albo takim, tu gdzie nie było można dojść, czterdzieści sześć. I wtedy poszło elegancko. Musimy zmienić tą tulejkę, zaraz wam pokażę. Około odkręciliśmy, dobrze jest. Dominik tam działa przy, przy przekładni, także spina jest. O, i patrzcie. Tutaj frez jest właśnie na półośce, na jednej i na drugiej, ale ta tuleja łącząca jest zjechana. Tu jakieś kombinacje alpejskie ktoś tu wcześniej tworzył, nie wiadomo, o co tu chodzi. No i teraz yy, zwolnicę Postaramy się odsunąć ją do dołu, bądź do góry, na śrubie. Nie będziemy jej zdejmować. I wysuniemy tulejkę. I tyle będzie w temacie. I weźmiemy się tutaj za, za tą całą resztę, żeby to ogarnąć. Dzisiaj łożyska pozamawiamy wszystkie części do kempera i będziemy jutro coś kombinowali przy składaniu. Mamy troszkę części, drodzy widzowie, tulejeczka sto czterdzieści złotych. Co to? Kawałek złomu. Tutaj też troszkę podziałaliśmy, ale jeszcze nie rozebraliśmy do końca. Może dzisiaj się uda. No i może się uda jeszcze koło ogarnąć. O, pyk, teraz to będzie jeździł, kurwa. Bęben mamy jeden, ale to nic. To nic nie szkodzi. Mamy wszystko, co trzeba nam na chwilę obecną, bo więcej i tak nie zrobimy <laughs> czasowo. To chyba, ci powiem, że ja taki miałem i to była pięćdziesiątka, chyba piątka albo pięćdziesiątka. Jeszcze troszkę roboty, ale w miarę, w miarę. Tfu, tfu, w miarę idzie. Nie będę mówił, że dobrze, bo zaraz będzie znowu chujowo. Tak jak wczoraj.
czterdzieści trzy.
A Renata dalej stoi i czeka na swoją kolejkę. To się czeka. Kurczę, jak wieje. Trochę lipa. No, o, rączką przysłoniłem. Kemper jest rozbiera, rozbierany i składany. W sumie tak na razie to bardziej rozkręcany. Tutaj mamy bolączkę, bo trzeba będzie tutaj śruby powywalać. Trochę pospawać, dać nowe. Będzie gitara. Reszta będzie składana. Niedługo. O, nowy talerz. Jeden na razie, drugi będzie w przyszłym tygodniu. Siedem stówek takie coś. O, nowy ściągacz kupiliśmy od razu, bo się przyda. Miał być mniejszy, ale wyszedł jak wyszedł. Jest taki, będzie dobry. I taki. Zaraz idę graty poogarniać, bo sprzątać, żeby nie napadało deszczu i w ogóle trochę wieje, także lipa. No, także tulejeczka nowa sobie siedzi. Tutaj jeden pierścień, tu drugi. Sorry, że palcem pokazuję. No i śrubkę daliśmy na środku, żeby tak jakby dystansowała. Tu nasz klucz po przeróbkach. Musiał być przerobiony, bo inaczej to by się nie odkręciło. Ale to wiecie. Czasami też tak trzeba. No i zwolnica właśnie już złożona. Dokręcone śruby, można byłoby koło zakładać, ale nie zakładaliśmy, bo bawiliśmy się tutaj z gniotownikiem. Już tutaj jest jedna strona, można powiedzieć, ogarnięta w miarę. Znaczy się w miarę. Rozebrana. Górny, górny gniotownik jest tutaj, to jest sworznie powybierane. Ciężko to szło, bo to pordzewiało. Tutaj, o, trochę może, ale światło chyba będzie jakieś, to pokażę wam.
O, w tym miejscu jest, tutaj trzymało. O, tak. Światło nie, nie, nie tego. Nie ma za bardzo, może czymś innym pokażę, będzie lepiej. O. I tutaj jest tulejka. I tutaj było zardzewiałe, trzymało i to fest. Nie chciało iść, ale po kilku próbach i po użyciu C X-a tak zwanego, czyli W D i tam takie różne odrdzewiacze po prostu. Poszło z tej strony tak samo. Tutaj jeszcze muszę sprężynę odkręcić, bo z tej strony odkręciliśmy i łożysko jest tutaj, a obudowa osobno. A z tej strony trzeba byłoby to koło zdjąć, chociaż bardzo ciężko szło. Nie poszło, to stwierdziłem, że nie będę go odkręcał. I tak zostało. Tylko śruby są, znaczy odkręcał, zdejmował, tylko śruby po, odkręcane. I tutaj ten sworzeń wybity w tym miejscu. Także trzeba albo tutaj sworzeń wybić, to i tak trzeba będzie, bo trzeba to rozruszać, bo ciężko chodzi. I podkręcać sprężyny tak samo z drugiej strony. I to będzie ładnie pracowało. Dół jest trochę w lepszej sytuacji, bo w miarę chodzi, ale też trzeba będzie coś tam pokombinować, żeby to było dobrze. No i moim zdaniem tutaj powinno być smarowanie. W tym miejscu powinno być jakaś, jakiś otwór, kalemitka, znaczy kalemitka, wyjście wężykiem i tak samo tutaj wyjście wężykiem i kalemitki. I by to wszystko było dobrze, a tak to nie wiem, jak to smarować. Niby to tulejka, wiecie, yy, nie, nie drze metal o metal, tylko to jest chyba ebonit, także powinno być w miarę, no ale po jakimś czasie, po kilku sezonach, no to wiecie, jak to później wygląda. Yy, I co, no tutaj, tu wykręcona prowadnica. Tutaj łożyska są ok, ale tutaj są do wymiany łożyska na tym. Tutaj do wymiany są łożyska, bo tu jest już masakra. Nie ma ich kupionych, bo tak trzeba będzie jeszcze raz się do Olecka przejechać, a chcieliśmy dzisiaj trochę poskładać, także dlatego jest to, co jest kupione. Zawsze to trochę robota przyspieszona. No i co? No i jakoś to pomału leci robota. Wiem, cena złomu wysoka, ale nie sprzedam tego na złom, więc, więc tak. <laughs> I co? Teraz to jutro wyciągniemy wszystko. Sam dzisiaj nie będę już tutaj tego robił. Idę, złożę przykładnie od yy, kempera. I tutaj jutro będę musiał trochę się pobawić, wspawać blachę, bo jest powycierane. A reszta zobaczymy, jak pójdzie. Tylko muszę teraz te klucze pozbierać. I te wszystkie sprzęty, bo zamoknie. Ała! To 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 zrobił tak nisko. I sieczkarnia będzie, będzie chodziła. Jeszcze nie ma sezonu, także na razie pomału. Tfu, tfu, dobrze idzie. <laughs> Nie będę tego mówił, bo znowu coś się spierdzieli. I co więcej? A później bierzemy się za przyczepę. Będzie, zobaczycie, jaka akcja z przyczepami, tymi naszymi klasowskimi, jeżeli starczy czasu. No i jeszcze, no tutaj hamulce chcę trochę ogarnąć sieczkarni, bo nie bardzo one chcą działać. Ręczny działa, ale hamulce nie. No i tam jeszcze rurę trochę Podreperować. Światła dodatkowe założyć. I to w sieczkarni by było później na tyle. Ale to jeszcze, jeszcze troszkę. Dobra, idę zmontować tą przekładnię, ale to już będzie w następnym odcinku, bo już tutaj trochę jest. Chyba że może zobaczę jeszcze będę, jak będę montował, żeby nie zanudzać w jednym odcinku, żeby za długo nie było. I przywiozę jeszcze sobie drugi gardziel, tylko tamten jest zdekomple-, zdekompletowany, żeby zobaczyć, czy jest tam ta blacha, a chyba że go odwrócę na podwórku i zobaczę wtedy. No, także widzimy się w następnym odcinku. Zapraszam Was wszystkich do subskrypcji kanału, dzwoneczek, łapeczka, komentujcie, także do widzenia, do zobaczenia i trzymajcie się, na razie, cześć.